Siema, z tej strony Lerginek i nagrywamy RUMBLEVERSE. No, pamiętajcie, żeby zostawić lajka w górę i suba z dzwoneczkiem. No i wpadajcie na kanał Parowcian 1, 2. No i sobie zaczniemy grę. Jeszcze paręnaście sekund, albo dwie. Na przykład 25, 26, 7.
It's another lovely sunshiny day here in City, and I sure hope you're as excited as I am for today's
1, 4. Ja chcę tam. Dobra. Lecimy bardziej na dół. I tak. O, tam. Chyba będę idealnie nawet. Nie, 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 nie. Dobra, nieważne. O tak, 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 tak. Dobra, jestem.
Tension in the air as the game begins.
Rozwalamy i tutaj mamy poison, no to sobie weźmy tu. Chyba tutaj ktoś ze mną jest. I weźmy sobie to. Dobra, weźmy sobie skrzynię, jeszcze raz znowu rozwalmy. Weźmy sobie staminę. I tutaj. Nie, ktoś tutaj jest. O nie, ktoś tutaj jest. Nie, nie chciałem tego. Dobra. Jeszcze, gdzie jest skrzynia? Tam. Hop. Dobra. Niestety najgorsza, ale to jest jakaś chociaż skrzynia. Kurde, tego nie potrzebuję.
The ring's closing in. The contestants had better stay inside if they want to continue to compete.
Weźmy się Tutaj nic nie ma. Jest jakiś tutaj gość. O, tam jest, na ulicy. Dużo całkiem rzeczy. O, kurczaczek. Nóżka kurczaczkowa.
Weźmy sobie tutaj. Kurde. Dobra. My sobie... A nie, to... Też? Trzymaj. Hej, nie możesz tego. O kurde. To tak nie działa. A masz ty. Ale naplułem na ciebie, widzisz? Dobra. O kurde, no to fajnie. No i teraz jest niefajnie. No i za 500 mi sprzedał. No i tak jest bardzo źle. Hejo. Dobra, zjedzmy sobie nóżkę. Bo jest bardzo, ale to bardzo źle. Szczególnie mało rzeczy mam. Weźmy sobie to na pół. No i jeszcze jakieś skrzynki. Tutaj jest dużo drewnianych. Dobra, to jest fajne. Fajne. Jeszcze to sobie rozwalmy. A to jest to samo, więc sobie wyrzućmy to. No nie, no strefa idzie. A nie, jednak nie. Tutaj można powiedzieć, że nic nie ma. Tutaj jest chociaż hell. Jeszcze tam była jakaś skrzynia. Dobra, jest. No nie ma nic takiego pożytecznego. A jeszcze tutaj jest jedna skrzynia. Więc sobie ją otwórzmy. O, to jest całkiem fajne, bym powiedział. Dobra. O, tutaj była nóżka, więc sobie weźmy ją na jedynkę. Jest w ogóle mała strefa. A czy mało już jest? Wszystkiego. Jeszcze tutaj skrzyneczka akurat. Więc sobie ją otwórzmy. I jest jakiś... A, to mamy już. No tak średnio mamy z tym proszkiem. Tak bym powiedział.
Is now off limits.
Tutaj jest jeszcze jedna skrzynia. Jak ja mogłem jej nie zauważyć? Dobra, jest chociaż ten spray, jak można powiedzieć. I chickena sobie schowajmy na drugie. Chyba weźmy sobie jakiś broń. Weźmy sobie koszyk. O kurde. Uff. O kurde. Dobra, jednak sobie pójdę. O kurde. Tą skrzynię. Jak otworzę, to będziemy mieć giga fajną rzecz. Tak średnio bym powiedział. Weźmy sobie tak. To na trójkę. To jest takie. Dobra, weźmy sobie to sobie na Q. Weźmy do góry i hop. Nie. I goldową. Kurczak. Nie, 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 nie chciałem zjeść. Ajajaj. Weźmy sobie na czwórkę. Dobra, wypiję już ten.
The ring is shrinking. What a great opportunity for everyone to get to know each other.
O, to dostał. No i znowu.
Kicking it up a notch.
Nie, nie, nie. O kurde. Teraz dostał.
There's something so encouraging about the promise of fresh loot. Hey, folks?
No i zabrał mi. O nie, o nie, o nie. Jest całkiem źle. Kurde. No nie. No <laughs> nie no. Tak nie może być. Ale dostał. Nie, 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 nie. Sio, sio. Nie, nie, nie. Ja ci nie pozwalam.
The refs are the heat. Get moving.
Weźmy. Cudowny znak. Ale dostał za 234. I jeszcze raz. KO. Dobra, jest znakomicie, więc sobie spiniemy się na... Będziemy tak kampić, można powiedzieć. No nie no. Bym to mógł zmienić. Ale to nic nie daje prawie. Tam nie... Nie, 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 nie. O kurde. No to się zmieniłem. <laughs> To samo. No nie no. Nie, nie, puść mnie. Puść mnie, puść mnie, puść mnie. Nie dotykaj mnie.
Look out, everyone! The ring is shrinking.
Ja sobie może pójdę na górę. I chwilę sobie.
Here we go. The final battle is taking place right here, right now.
KO! Nie no. Weźmy sobie trochę, jakby się dało. O, pomedytujmy. Weźmy sobie. Fast regen, stamina, drink. Uuu. Ale dostali dwoje. No kurde.
Eliminations look easy as no simple feat.
Hejo. No nie, no goni mnie gościu.
Oh, but this contestant certainly has that ability.
Nie goń mnie. Jakbyś wiedział, to mi się to nie podoba. No i w sumie i tak nie wiesz. No nie, jestem po 3 osoby zostały. No co się dzieje, no? Gdzie jest ta osoba? Chyba w domu. Dobra. Robię ten.
Oh, I got the picture.
O nie no. Ale że tak mnie pan traktuje. Więc sobie złapmy cię i rzuć na dół.
Kind of game I live for, folks.
A to zostałem sam.
Thanks for watching. This is Skip Leggerday signing off.
Wygrałem. O kurde. No to fajnie. Pierwsze miejsce. Tak jest. Weźmy sobie już, pójdźmy do lobby.
No szybko, szybko. Do lobby już. Dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Zostawcie lajka i subika z dzwoneczkiem. No i wpadajcie na kanał Parowcian 1.2. No i sobie pobierzcie tą grę na Epiku, jak chcecie. Znowu za darmo, opłaca się. No i cześć.